Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamildrzeniek.pl.
Wiadomo, jesteśmy zawiedzeni wynikiem. Zagraliśmy dwie diametralnie inne połowy. Jeżeli my rozpoczynamy na wyjeździe mecz w 30 minut z takim przeciwnikiem jak Podlesianka, to popełniając takie błędy w defensywie, to nie mamy prawa myśleć o jakichkolwiek punktach, bo po to tu przyjechaliśmy. Druga połowa już całkiem inna. Lepiej żeśmy zareagowali na swoje gdzieś tam uwagi, założenia, które praktycznie są powtarzane co tydzień. Tak jak powiedziałem kiedyś, jest to młody zespół, który popełnia cały czas jeszcze dużo błędów. Mamy jednak jakąś swoją linię, z której nie zejdziemy, bo tylko styl, sposób gry, który gdzieś chcemy narzucić, będzie rozwijał tych młodych ludzi. Jest to bardzo ambitna grupa. No niestety na razie te błędy kosztują bardzo dużo naszą drużynę, ale tak jak mówię, to się musi zmienić, bo taka jest piłka, nie może gdzieś wiać tylko w jedną stronę ten wiatr. Także oczywiście dzisiaj jesteśmy mega wściekli, bo tak jak powiedziałem, przyjechaliśmy tu po punkty. Niestety nie udało się zdobyć nawet punktu. Zabrakło gdzieś być może do przerwy bramki. Mieliśmy ku temu dwie sytuacje, jedną naprawdę bardzo dobrą. No niestety nie udało się do tego doprowadzić, stąd porażka 0-2. Na pewno reakcja zespołu w drugiej połowie daje symptomy do optymizmu po prostu, bo cały czas wierzymy w tą drużynę i będziemy pracować według tego, co mamy zaplanowane.
Ja jestem zadowolony z naszego występu. Oczywiście pierwszym celem była rehabilitacja po meczu z Zagłębiem Sosnowiec, gdzie zespół w ofensywie wyglądał bardzo dobrze, no ale popełniliśmy zbyt dużo błędów w defensywie. Dzisiaj jednym z głównych założeń była gra na zero z tyłu, no, co bardzo cieszy, że udało się nie tylko zapobiec utracie bramki, ale też zniwelować bardzo dużo zagrożeń pod naszą bramką. Defensywa dzisiaj zagrała bardzo czujnie, cały zespół pracował też na tą defensywę. No, pierwsza połowa oczywiście kapitalna tutaj, jeżeli chodzi o kreowanie gry, bardzo dużo gry z pierwszej piłki, bardzo dużo Gry kombinacyjnej to mogło się podobać zgromadzonym kibicom. Brakło może do pełni szczęścia dopełnienia wyniku na 3-0, gdzie były takie sytuacje w pierwszej połowie, gdzie mogliśmy ten wynik zamknąć, to co powiedzmy, że mogłoby zabić już ten mecz. Zaryzykowaliśmy troszeczkę w przerwie jako sztab. Trzy zmiany wykonane. Takie mieliśmy też założenie, żeby troszeczkę ochronić zawodników zagrożonych pauzą kartkową. W drugiej części meczu również kontynuowaliśmy ten zamysł. Wszystkie 7 zmian wykorzystane, to bardzo cieszy. Bardzo cieszy, że dzisiaj praktycznie rzecz biorąc, poza dwoma wyjątkami, cała dwudziestka zawodników zaangażowana w grę. No druga połowa troszeczkę ta jakość gry spadła, więcej graliśmy w tej niskiej defensywie, ale ja jestem z tego zadowolony. Kampania ta dziesięciomeczowa, o której mówiłem po Zagłębiu Sosnowiec, rozpoczęła się dobrze, pierwszy krok za nami. No teraz już myślami powoli będziemy przy meczu z Myszkowem, ciężki wyjazd i myślę, że ten pierwszy krok pozwoli nam na dobre podejście już w mikrocyklu nadchodzącym do tego, żeby kolejny krok zrobić. W jakiś tam sposób kalkulowaliśmy, że każdy z tych zespołów z czołówki będzie tracił. Tam jest układ taki, że każdy jeszcze gra między sobą. Jest bardzo wyrównana czołówka, bo to nie jest tylko Piast, to jest również Rozwój, to jest Szczakowianka, to jest Zagłębie Sosnowiec, to jest Drama, która doskoczyła po dzisiejszej kolejce. Także naprawdę, naprawdę bardzo będzie wyrównana ta stawka. I ja gwarantuję, <laughs> że tutaj nikt nie uchowa się z kompletem zwycięstw. Każda drużyna będzie miała swoje cięższe i lepsze momenty, w czym my upatrujemy swoje szanse.